Dzisiaj, mali wielcy odkrywcy, będziemy szukać pierwiastków w otaczającym nas życiu. Przeniesiemy się w świat atomów i cząsteczek.
A skąd wzięły się pierwiastki?
Powstały prawdopodobnie w wyniku wielkiego wybuchu, ekspansji, która uwolniła wszechświat. Wtedy właśnie powstały protony, neutrony, elektrony, a dalej pierwiastki.
Wielu naukowców ciężko pracowało nad ich odkryciem i poznaniem.
Badania prowadziła też Maria Skłodowska Curie. Maria Skłodowska Curie to naukowiec niebywały, który w rozwój nauki włożył swój wysiłek cały.
Musi istnieć w tych minerałach jakaś substancja nieznana, a bardzo czynna.
Dniami i nocami pracowała i mimo bardzo trudnych warunków nigdy się nie poddawała.
W blendzie uranowej znalazłam ślad substancji, która emituje promieniowanie znacznie silniejsze niż dotychczas notowane.
Mario, odpocznij, nie możesz tyle pracować.
Człowiek nigdy nie ogląda się na to, co zrobione, ale na to patrzy, co ma do zrobienia.
Wspierał ją Piotr Curie, fizyk, jej mąż wspaniały, dla którego nauka również była światem całym.
Jest jakaś symetria pomiędzy zjawiskami elektrycznymi a magnetycznymi.
W tysiąc dziewięćset trzecim roku otrzymał wraz z żoną Nagrodę Nobla z fizyki za badania nad zjawiskiem promieniotwórczości, która stała się bardzo ważna dla całej ludzkości.
Marzyliśmy, by rad emitował ładne światło. I popatrz, oto jest!
Jakie to piękne!
W konsekwencji tych badań nastąpiło odkrycie nowych pierwiastków, radu i polonu, nazwanego tak na cześć Polski, Marii Skłodowskiej ojczystego domu.
Trzeba mieć wytrwałość i wiarę w siebie. Trzeba wierzyć, że człowiek jest do czegoś zdolny i osiągnąć to za wszelką cenę.
W tysiąc dziewięćset jedenastym roku ponownie laureatką Nagrody Nobla została i tym samym w świecie nauki jako wybitna uczona się zapisała. Radioaktywność, polon i rad dały jej sławę na cały świat.
Jestem z tych, którzy wierzą, że nauka jest czymś bardzo pięknym.
Warto być otwartym na świat i swoim życiem pokierować tak, aby stać się bardziej użytecznym.
Nie mamy dzisiaj nic do ukrycia, węgiel i tlen to pierwiastki życia.
Azot i siarka białka budują, sód oraz potas wodną gospodarką sterują.
Żelazo krąży po naszym ciele, dostarcza komórkom tlenu wiele.
By unieść się w górę, przyjacielu, wystarczy łyknąć odrobinę helu.
Wszystkie pierwiastki pełnią ważną rolę, nad naszym organizmem sprawują kontrolę.
Dietę właściwą należy stosować, by brakiem magnezu się nie stresować.